Wirus jest, czy wirusa nie ma? Jadę autem, patrzę, a przy głównej drodze, przy samym Zabrzu, mówią, że pod latarnią najciemniej, stoją sobie grzybki. <laughs> Znaczy, kobitki. O, i tam też sobie siedzi jedna. I co? Wirusa nie ma? <laughs> Czy jest? Może ja coś nie wiem, może mnie coś ominęło, albo może kogoś ominęło. Nie będę mówić, co tam w krzakach żem widział za samochód, jak tam się robiło umca, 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 umca i tak się wszystko bujało. <laughs> No ja się pytam, co z tą koroną? <laughs> Może komuś ze łba spadła? <laughs> Nie wierzę w to. Oni restauracje zamykają, a w biały dzień <laughs> grzybki na ulicę wystawiają. <laughs> A wyście są tam. <laughs> Ja już nie będę może nic mówił. Jeżeli ktoś, kochani, ja nie będę nikomu reklamy robił, bo chciałem powiedzieć, <laughs> na grzybki zapraszam. <laughs> Ale jest wirus. Uważajcie na siebie. Trzymajcie się tam. Dużo radości wam życzę. I niech się nam zwyczajnie darzy. Czasami przy takiej drodze można spotkać dziewczyny z koszyczkami, które czekają na woreczki. <laughs> Ja w to nie wierzę, że normalnie takie rzeczy się nam przytrafiają, a my na to wszystko spokojnie przyzwalamy i pozwalamy na to, żeby nas rujnowali, a na nierządach sobie domy budowali. O! <laughs> Nawet się zrymowało, baca. <laughs> Kochani, dużo radości, oleju w głowie życzę wszystkim tym, którzy żyją tylko tym. O, wiadomo, o co chodzi? <laughs> Jak nie wiadomo, o co chodzi, no to chodzi o to, co zawsze włączasz, jak przyłazisz do chałupy. Skończyło się. A więc tak, podsumowując. Markety pootwierane, tysiące ludzi dziennie obsługiwanych. Jest cacy. Nikt się nie zaraża. Hopsasa! <laughs> Wszystko dookoła pootwierane, co wielkie i zagraniczne, a co polskie małe, do zniszczenia. Począwszy od turystyki, przez muzykę, przez gastronomię, przez zabawy, kulturę, dosłownie przez wszystko. I nie patrzą na nic. Patrzą tylko na to, żeby nam zabrać, ewentualnie podnieść podatki, co by my więcej płacili, a sobie premię wypłacili. Tak. I my na to wszystko się godzimy. Nie tylko w Polsce, ale na świecie. Tak. A co będzie dalej? No. Zapraszam do dyskusji. Życzę radości, trzymajcie się, chylę czopkę, Baca Bacowski, hej.